Siemanko. Kolejny odcinek z cyklu moim zdaniem. I dziś powiem, co sądzę o młodych motocyklistach. Wiem, że spotkałem się z takimi przypadkami niestety, że niektórym dorosłym przeszkadzają nastolatkowie czy młodzi ludzie jeżdżący na motorowerach, kładach czy motocyklach. Moim zdaniem to jest wielki błąd. Po prostu motocykl czy motorower jest jakąś metodą wyżycia się, po prostu jest przyjemnością, rozrywką i moim zdaniem lepiej, jeżeli taki młody człowiek zajmie się jazdą motocyklem czy pojazdem z silnikiem, niż by miał na przykład zostać chuliganem, czy brać narkotyki albo pić alkohol. Zresztą wielu moich znajomych ze wschodu opowiada, i oni, i także ich rodzice, że po prostu dostali od, od swoich, że dali swoim dzieciom, albo po prostu dostali od rodziców te pojazdy po to tylko, żeby po prostu zajęli się czymś innym się zajęli, a nie na przykład wpadli w złe towarzystwo. I właśnie dlatego tak bardzo wkurzają mnie ludzie, którzy, którym, jak to się, którym, tak jak mówiłem, przeszkadzają właśnie tacy młodzi kierowcy. Po prostu moim zdaniem młodzi ludzie muszą się wyszaleć, niezależnie od wieku, a już bezsensowne nasyłanie policji czy przeganianie z miejsca na miejsce, no to już to uważam za kompletnie głupie. No. To tyle w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym filmie z cyklu moim zdaniem.